Gwiazdy w biegu po nowe życie. W Wiśle trwa Snow Sport Show, czyli zawody w biegach narciarskich. Uczestnicy biegu wraz z osobami po przeszczepach promują ideę transplantologii. Z uczestnikami biegu rozmawiał również jako nasz reprezentant Przemysław Adamski. Też sobie ponoć świetnie radził, proszę zobaczyć.
Emocji było naprawdę sporo. Wiemy już, kto jest zwycięzcą. Rafał Brzozowski. Pierwsze miejsce. Jaki czas?
Nie wiem jaki czas, najlepszy, najszybszy.
Jak było?
Fantastycznie, bardzo trudno. Nie spodziewałem się, ponieważ jestem pierwszy raz, pierwsze miejsce. Wszystko się zgadza, jedynka, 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 ale naprawdę nie spodziewałem się, że taka narta, bardzo cienka, nie ma w ogóle krawędzi, nie ma się jak odpychać.
No właśnie, bardzo cienka.
Jestem przyzwyczajony do takiej jazdy, wiesz, w ten sposób. Także to się tak wydaje tylko w telewizji, jak to oglądamy, że oni tak szybko lecą. Bardzo trudno, ale na szczęście nie wywaliłem się, więc dobiegłem, moi koledzy bardzo pomogli, miałem świetnych zmienników i udało się wywalczyć pierwsze miejsce, więc jestem bardzo zadowolony, naprawdę.
Gratulujemy pierwszego miejsca. Ja byłem w drużynie z Jackiem Czachorem. Lepiej chyba za kierownicą, prawda?
No tak, no to jest ciężka dyscyplina sportu, jeszcze tutaj w takim gronie. Ja byłem pod pełnym wrażeniem po prostu ludzi po przeszczepach, że są takimi sportowcami. Jestem czynnym sportowcem, a tutaj przebiegnięcie tego 1200 metrów naprawdę kosztuje. Ja już wiem, co przeżywa Justyna Kowalczyk, jak pada za metą. No ale fajna idea, razem czynnie uprawiamy sport i o to chodzi.
Nie wiemy, które miejsce zajęliśmy. Jesteśmy jednak pewni, że w pierwszej trzydziestce sztafety. Panie Grzegorzu, 11 lat po przeszczepie nerki i czynnie uprawia pan sport.
Tak, staram się, bo to jest potrzebne do życia, to jest potrzebne do aktywności zawodowej, życiowej, a poza tym po to się leczymy, po to są te przeszczepy, żeby normalnie żyć, żeby uprawiać sport, żeby wypoczywać, jeździć po świecie. To jest po prostu życie. Tak jak
Jak szybko zaczął pan uprawiać sport?
praktycznie 3 miesiące po przeszczepie byłem na lodowcu na Hintertuxie pierwszy raz.
No właśnie, proszę państwa, wszyscy są tutaj wygrani. Niektórzy dostali puchary i medale i pierwsze miejsce, ale tak naprawdę w tym biegu po nowe życie wygrywają wszyscy.
O czym Przemysław Adamski bardzo dziękuję za tę relację i podkreślenie starej, doskonale znanej prawdy. Za chwilę dwóch sympatycznych, równie sympatycznych jak Przemek Adamski panów. Pierwszy Ziemowit Mucha, przepraszam, Ziemowit Pędziwiatr, informacje pogodowe i następnie Robert Elgendi, informacje sportowe. Serwis informacyjny 15:30. Czekam na Państwa.